Dobrze, uwaga, patrzcie, tłumy ludzi, tłumy ludzi, miliony ludzi. Jest cudownie, jest fantastycznie. Po prostu atmosfera na Harcograniu jest wspaniała. To już piąty jubileuszowy y, festiwal. Sprawdźmy, co ludzie uważają o tej edycji.
Ogólnie jest e, naprawdę bardzo fajnie, ciekawie są e, piosenki takie nietypowe, które wcześniej nie słyszałam. Widać, że jest uczestników coraz więcej oraz kadry.
E, Najbardziej podobało mi się to, że wszyscy spędzamy razem miło czas i e, podobały mi się występy wszystkich uczestników. I mam szansę, że ma, mam, myślę, że możemy wygrać.
Skoro mowa o wygranej, to uważacie, że jakie macie szanse?
No ja myślę, na początku no po prostu byliśmy bardzo zestresowani, ale na szczęście druhna nam pomogła, więc ja myślę, że są sto procent na sto.
Podczas występu byłam bardzo zestresowana, ale z czasem emocje minęły. E, tak to jestem bardzo dumna z siebie, żeby tak mi, że dobrze mi poszło, ale przede wszystkim ze swojej drużyny, w której jestem, e, ponieważ bardzo dobrze im poszło i byliśmy podmiotem, który występował aż siedem razy, czyli bardzo dużo.
Co skłoniło cię do przyjechania na Harcogranie?
No przede wszystkim to, że y, bardzo jest miła atmosfera, a ja lubię śpiewać. Y, no wiadomo, zawsze jest trochę stres, y, ale już jak weszłam na scenę, to y, pokonałam ten stres i ogólnie bardzo mi się podobał mój występ.
Co uważacie o piątej edycji Harcogrania?
Y, No, s- myślę, że z roku, rok- z roku na rok jest coraz lepsza. Na, na pewno ważnymi aspektami są y, dobre przygotowanie i fajnie, że ogólnie przychodzi więcej, coraz więcej osób na to harcogranie.
A uważasz, że czym się różni od poprzednich edycji właśnie ta piąta jubileuszowa?
No, z- na pewno charakterem tej imprezy.
No, uważam, że nasz występ no, nie był jakiś super perfekcyjny, ale no, po paru przygotowaniach dłuższych y, ja jestem zadowolony bynajmniej z kolegów oraz ze mnie. No i mam nadzieję, że poszło nam jak najlepiej.
Jak się czujecie przed występem?
No bardzo dobrze, żadnego stresu, nic. Nic nie czujemy. Znaczy, no, jest bardzo dobrze. Żadnego.
A jesteście dobrze przygotowani? Myślicie, że możecie wygrać?
No, myślimy, że tak.
A dlaczego?
No bo mamy dobre nastawienie, mamy, jesteśmy zgrani w ogóle.
Jak ci się podobało na piątym Harcograniu i jak oceniasz swój występ?
pięć na dziesięć. Na harcograniu mi się podobało dobrze. No i mam szansę wygrać. No ja tak myślę.
A co najbardziej ci się podobało?
Występy. No. Występy.
Dobrze, dziękujemy. Jak oceniacie piątą edycję Harcogrania i czym różni się ona od poprzedniej?
E, Moim zdaniem różni się ona tym, że rozwinęła się bardziej niż poprzednia. E, Jest e, wiele drużyn, które bardzo długo się przygotowywały do tego festiwalu, tak samo jak my. E, I mam nadzieję, że zajmiemy jakieś miejsce na podium, oczywiście mimo tego, że było bardzo wiele drużyn, z którymi konkurowałyśmy.
Jestem tu po raz piąty. Podoba mi się jak zwykle. Jest, co roku jest lepiej. Niestety jest coraz wyższy poziom, więc jest coraz trudniej, ale dzięki temu szlifujemy swoje umiejętności. No i mam nadzieję, że za rok też się nam uda tutaj przyjechać i pokażemy się z jeszcze lepszej strony.